Do zupy chińskiej potrzebujemy piersi z kurczaka, curry, pieprz, wegetę, fiksy, warzywa, makaron oraz olej. Do rozgrzanego oleju wkładamy piersi z kurczaka oraz curry. Całość mieszamy. Teraz dajemy warzywa. Są one bardzo zdrowe i wpływają na działanie układu pokarmowego. Wcześniej do zupy dodaliśmy trochę wody, ale teraz dodamy fiksy oraz wodę. Całość wymieszam i dodam do zupy. Teraz dodajemy makaron ryżowy. Teraz doprawiamy do smaku. I tak przygotowaną zupę podaję mojej koleżance. I jak?
Jest to pyszna i pożywna zupa.